Siemano, nareszcie w końcu jest filmik, długo wyczekiwany filmik z dowodami, które potwierdzają, że wszystko, co mówię, to jest prawda, a Kubańczyk to jest zwykły farmazoniarz. Dowody wrzucam dopiero teraz, bo to jest odpowiedni moment właśnie. Wcześniej nie wrzucałem, bo zasięgi były za małe i tak naprawdę wszystko by przeszło bez echa. Początkowo myślałem, że to kamerzysta jest prowodyrem całego konfliktu, kradnąc mi pomysł na wytwórnię i nastawiając przeciwko mnie Kubę. Mamy wspólnego znajomego, od którego się dowiedziałem, że Kuba wymyślił plotkę o tym, że rzekomo próbowałem zastraszyć jego mamę i wjechać mu na chatę, kopiąc drzwi, krzycząc, że jestem autorem jego sukcesu. Masakra. Każde z tych nagrań mogę udostępnić, konsultowałem się z prawnikiem i w polskim prawie jest tak, że jeżeli nagrywamy rozmowę, której jesteśmy uczestnikiem, to możemy sobie ją dowolnie publikować i nic nam nie grozi. Więc mówię wam to, żebyście bez sensu głupich komentarzy nie pisali na nas.
Tłumaczyłem, bo ja byłem przy Kubie, jak przyjechali do niego do domu tam. Do jego mamy.
No, kiedy?
No akurat byliśmy w Szczecinie. Niewiele brakowało, żebyśmy wracali z tego Szczecina, nie?
Jak do Kuby, do jego domu, do mamy do domu?
No do mieszkania przyszedłeś do niego.
Do jego mamy?
No.
No co ty, nigdy.
No jak?
Ja u Kuby w mieszkaniu byłem tylko, kurwa, jeżeli Kuba był.
No przecież ile? No 3 tygodnie temu była sytuacja, że przyszedłeś do mamy wieczorem i powiedziałeś, mówiłeś, że ty jesteś ojcem jego sukcesu i że ten.
Ty, stary, ja rodziców... No. No. Nigdy... Przysięgam ci na swoich rodziców i na...
Ty, no kurwa, przecież my mieliśmy zabijać tak dalej, ja nie wiem, o co chodzi.
Mordka, przysięgam ci na życie moich rodziców, no nie?
To ja powiem ci, Mateusz, tak, ja powiem ci, ja zaczynam się, ja wycofuję się z tej sytuacji, bo ja nie chcę się w tym mieszać.
Wiem,
Bo tu jest coś chorego, a ja nie lubię chorych sytuacji.
stary. Ja ci mówię tak, ja teraz mówię prosto, dlatego ja teraz mówię szczerze, będę mówił w tych wszystkich filmach.
Dzień przed tym, jak miał ten charytatywny koncert, to ja byłem przy tym, jak on z rana, ty chyba do niego zadzwoniłeś, on taki wkurwiony jeszcze krzyczał, mówi, kurwo, nie będę z tobą rozmawiał, mówi, do mnie do chaty przyszedłeś.
No. On nigdy się do mnie tak nie powiedział, on się nigdy do mnie tak nie odniósł, Kuba.
Ty, no to ja nie wiem, o co chodzi. To albo kurwa, oni kurwa grają jakiś cyrk, albo nie wiem, o co chodzi.
On się nigdy... Stary, ja nigdy nie odezwałem się w taki sposób do Kuby, kurwa. Ja pierdolę.
Nie, to mówię jak Kuba mówi, że ten, nie? Że kurwa, jak będzie, mówi, jak chcesz, to mówi, jak ten, mówi za to, że do mojej matki, ja pamiętam, on przy mnie słyszałem, jak rozmawiał przez telefon, kurwa.
Ale on nigdy... On nigdy w życiu nie powiedział do mnie w taki sposób.
Ale nie wiem, ja muszę zweryfikować coś, bo tu jest kurwa coś chorego, nie?
Mordka, naprawdę, Mordka, to jest chorego. Ja ci powiem, ty, jak kurwa Kuba miał...
Tak, że wjechałeś do niego na chatę, krzyczałeś, że Kuba jest kurwa, że ty jesteś ojcem jego sukcesu i tak dalej. Twoja mama chciała zamknąć drzwi, to że nogę wjebałeś kurwa między drzwi w futrynę, kurwa, że i tak dalej, i tak dalej. I że niby jego mama zadzwoniła do niego, że jest przerażona, kurwa, i tak dalej.
Stary, przecież
A sama była, bo ojca nie było, ojciec gdzieś wyjechał, była sama w domu.
ja przyjechałem teraz właśnie z szacunku do jego rodziców, bo ich poznałem i byli zawsze wobec mnie bardzo spoko. Po tej rozmowie poprosiłem naszego znajomego, żeby umówił mnie z Kubą, ponieważ dzwoniłem raz do niego, drugi raz do niego. Umawiał się, odwoływał, po czym totalnie przestał odbierać telefon.
Halo. Halo, halo, siemano.
No siemka, kto mówi?
Mateusz lpro, siemano, morda.
A, siema, co tam?
Ty słuchaj, w pracy jesteś?
Nie, nie mamy w ogóle w mieście.
Aha, nie macie, dobra, bo chciałem pogadać, dobra. A będziesz w ogóle, nie wiem, w mieście dzisiaj, jutro jakoś?
No jutro będę wolny, tak nie wiem, koło 14.
No dobra, no to daj znać, jak będziesz wolny, okej?
Dobra, siema.
No, spoko, spoko, na razie. A to się minęliśmy właśnie, bo ja tą S3 też jadę, co nie? Właśnie z Gorzowa dokładnie, no nie? Dobra, a powiedz mi, będziesz jutro? Dobrze, mordo, to weź do mnie zadzwoń i się musimy spotkać po prostu przed tym, co się wydarzy, kurwa, za już niedługo, co nie? Tylko zachowaj to między sobą i się spotkajmy najpierw pogadać, tak? Dobra. Jak już w końcu doszło do tego spotkania u naszego wspólnego kolegi, to Kuba jednak zmienił zdanie, że dowiedział się nagle, że to jednak był ktoś wysoki i chudy, że to nie byłem ja. Ja to przyjąłem do wiadomości i poprosiłem go, żeby nie wtrącał się między mnie a kamerzystę, ponieważ wtedy mieliśmy konflikt, ponieważ myślałem właśnie, że kamerzysta jest prowodyrem tej całej sytuacji, a nie Kuba. Dalej mi coś nie pasowało w tej sytuacji, więc zdecydowałem się pójść do mamy Kuby do pracy, na sam fajrant, pod sam koniec pracy, do Domu Kultury w Stargardzie Młodzieżowego, gdzie dyrektorem jest właśnie mama Kuby, z którą zresztą znam się dłużej niż z nim, ponieważ byłem wielokrotnie nominowany do nagrody prezydenta Stargardu i jego rodzice byli tam zawsze zapraszani. I wszedłem po prostu do jego mamy i powiedziałem, że bardzo panią przepraszam, że przez to, że kłócę się z gościem z workiem na głowie, ktoś panią nachodził, ponieważ ten gościu, właśnie ten kamerzysta, musiał kogoś wynająć, żeby podszywał się pode mnie, żeby skłócić mnie z Kubą. Rozmowa odbyła się w bardzo miłej atmosferze i pani Flas powiedziała, że w ogóle takiej sytuacji nie miało miejsca, że nikt jej nie nachodził i nikt jej nie nastraszał. Że jeżeli faktycznie nie było nikogo u pani, to proszę pogadać z Kubą, niech na niego uważa.
Nie no, nie było, no przecież nie mam co chować, przecież widzi pan moją reakcję, tak?
No. No widzi pani.
A poza tym się nie, jestem tak zajęta.
No wiem, domyślam. Kolejnym krokiem było moje spotkanie z kamerzystą, gdzie zadałem mu pytanie, o co chodziło z tym, że ktoś się niby włamywał na chatę Kubańczyka, zastraszał jego mamę i w ogóle. A wtedy kamerzysta powiedział mi następujące słowa. Było takie coś jeszcze, że kurwa Kuba porozpowiadał po Stargardzie, że ja niby straszyłem jego matkę w ogóle. Słyszałeś o tym?
No to dzwonił do mnie, nie? Wtedy.
To nie gadaj, że to ty nie wiedziałeś o tym. No co ty?
No, znaczy wiesz, dzwonił do mnie i powiedział, że ty byłeś kurwa u jego matki.
No co ty pierdolisz? To ty nie masz nic z tym wspólnego.
A co ja mogę mieć z tym wspólnego?
To on to kurwa wymyślił.
Przecież ja byłem na chacie.
Ty wiesz, że ja byłem u jego starej byłem i to nie miało w ogóle miejsca? Takie coś?
Po chuja miał takie coś.
Jakie miałbyś w tym interes? Nie przemyślałeś tego, jaki miałeś w tym interes? I co, tam nie byłeś finalnie, czy byłeś?
No kurwa, no nie byłem. Jemu Kuba też sprzedał tą bajkę, że zastraszałem jego mamę tylko właśnie po to, żeby wbić się na moje miejsce we współpracy z kamerzystą, ponieważ zrobiłem z kamerzysty rapera. Tak się składa, że tą rozmowę z kamerzystą Kuba podsłuchiwał pod drzwiami. Chłopak uświadomił sobie, że właśnie wszystko wyszło na jaw i pali mu się grunt pod nogami. I żeby ratować sobie sytuację z kamerzystą, ponieważ jeszcze nie skończyli płyty, którą robili, zdecydował się wyzwać mnie na solówkę tylko po to, żeby udowodnić w ten sposób, że niby to on ma rację.
Co tam, usuwasz te filmy czy nie usuwasz? Ze mną.
Z tobą?
No.
No nie wiem, chyba się nowych nie dodam. Kuba bardzo chciał, żeby zniknęły z mojego kanału filmy, w których go wyjaśniam. Jeden mi usunął, groził mi, że usunie też drugi, więc miałbym trzeciego strajka, ponieważ wcześniej kamerzysta nałożył mi strajka po wrzuceniu kawałka Woli, więc automatycznie straciłbym kanał.
Albo mnie przeprosisz ładnie, albo wypierdolę ci ten kanał, nie? Już dzisiaj mnie doprowadziłeś do białej gorączki.
No. No to wypierdalaj go, cioto jebana.
No to i kurwa płacz dalej, nara.
No, nara, hej. Skończyło się na tym, że Kubańczyk usunął mi jeden film, a ja drugi usunąłem tylko po to, żeby tego kanału właśnie nie stracić. Eskalacją tego konfliktu było, jak on wrzucił nasz filmik z bójki w internet i osiągnęło to milionowe wyświetlenia, więc chyba rozumiecie, że nie mam żadnych obaw wyjść z nim do klatki na Fame MMA, ponieważ jak się biliśmy na ulicy, on udostępnił to tak samo szerokiej publice, którą ogląda Fame MMA, no nie oszukujmy się, więc dla mnie to nic nadzwyczajnego. Po tym jak Kuba udostępnił film z naszej bójki, zainteresował się tym ośrodek monitorowania oraz wielu ludzi zaczęło dawać anonimowe zgłoszenia w związku z tym filmem. Kubusiowi się coś poprzestawiało w głowie, ponieważ tak jak poszedłem pomóc mu, żeby nie miał żadnych problemów w związku z tą sytuacją, tak chłopak chciał, żebym podpisał mu ugodę, która wyglądała właśnie tak. I zobacz, potem jak zaczęło się robić gorąco w związku z tym filmem i zainteresował się tym ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich, to Kuba wystraszony, ponieważ jest chłopakiem z wyrokiem, <clears throat> szybko zmienił gadkę, zaczął być nagle miękki. Zastanawiające, jak ktoś może bardzo szybko zmienić śpiewkę. Nagle udaje cwaniaczka, ale jednak jak dupa mu się pali, to pucuje się.
Bo jest jeszcze jedna kwestia.
No mów, no.
Bo ja już dostaję kurwa trzecie wezwanie na przejazd, to wiadomo, o co chodzi.
No to wycofamy to, dawaj.
Słuchaj, ja pójdę i powiem, że to był kurwa trening w razie W, bo ja już byłem trzy razy i trzy razy
No to słuchaj, możemy razem pojechać, słyszysz? Ty. Jak masz jakieś trzecie wezwanie, to kurwa po prostu pojedźmy razem, ja powiem im, żeby się od ciebie odpierdolili i po sprawie, przecież...
Oni dostają co chwilę anonimowe zgłoszenia, cześć. Byłem już Kurwa, i teraz znowu jest kurwa jakieś zgłoszenie, więc
Ale to jest tutaj w Stargardzie?
Tak, to jest w Stargardzie.
Dobra, powiedz, to daj mi numer tam, do kogo ja pójdę jutro rano.
No dobra, to jak ja będę, po prostu razem tam pojedziemy.
Dobra. Dobra, możemy się jutro, o której jutro się ustawiamy tam?
No nie wiem, no ja zobaczę, o której tam było na tym, ja zadzwonię na tym piśmie, to jest wezwanie do tej
Dobra. Dobra, to daj znać i pojedziemy razem, okej. Dobra, na razie. No cześć, pa.
No zostałem przed chwilą, bo ktoś mnie kurwa zgłosił, jakieś kurwa głupie dziecko.
No ale to nie ja jak coś, co nie?
No spoko, luz, ja nie mam problemu żadnego, kurwa, my sobie wyjaśniliśmy szacun, kurwa, ja nie mam o to problemu.
No to wiesz, nie, to ja mówię, w razie czego mówię, że to nie ja, co nie, bo... I Kuba, proszę cię, przestań gadać te bzdury o tym, że ja mam jakiś ból dupy, że ci zazdroszczę hajsu, fejmu, chłopie. Przecież nasz konflikt trwa od momentu, kiedy ty tego fejmu ani hajsu nie miałeś. No chłopie, przecież ty potrafiłeś zniknąć z kamerzystą i jeszcze mi wisieć pieniądze. Także no stary, zastanów się po prostu, co ty gadasz, bo moim zdaniem nie doceniasz swoich fanów i uważasz, że są po prostu głupi i łykną wszystko, co ty powiesz. A tak nie jest, po prostu za mało z nimi rozmawiasz. Ciesz się, gościu, że mam charakter i ci dupę uratowałem, bo mogłem nie kiwnąć palcem i przejebany byś miał. Miałem tego nie publikować, ale pomyślałem, że to nagranie najbardziej oddaje to, jakim człowiekiem jest Kubańczyk.
Co ty kurwa z ulicą chciałeś wygrać, szmato jebana? No co kurwa?
Jaką ulicą, kurwa?
Co kurwa jebana?
Dalej swoje.
Coś masz do powiedzenia, kurwa?
No, wyjebany mam sobie.
Dobra, starczy!
Kuba! Kuba, kurwa! Przestań! Kuba, kurwa! Ja pierdolę!
Dobra, nie, Kuba, starczy, serio, wystarczy.
Jeszcze?
To jest charakter, Kuba. Nie wiem jaki, widzisz? Nie jestem wcale. Nie będziesz mógł długo, kurwa, spać, powiem ci. Powodzonka, hej. Tak to jest, jak zakompleksiony pozer udaje ulicznika. Posłuchajcie naszej rozmowy po tym, jak nasza walka została przełożona na Fame MMA 6.
Dobre rzeczy.
Nie no kurwa, zamarzyłeś, żeby mną być, bo gdybym nie zrobił z kamerzysty rapera, to chuja byś miał, no nie? No taka jest prawda. No taka prawda. Udajesz mnie, kurwa.
Bym jeszcze Big Maci wpierdalać.
Ty, zwykły chłopak jest o mnie, przecież ci to mówiłem.
Co?
No zwykły chłopak jest o mnie, kurwa, Kuba, no przestań, przecież to ja jestem zwykły chłopak, ty jesteś, kurwa, no nożą w plecy wbijacz.
Ja jestem zwykły chłopak, a ty jesteś frajer, kurwa.
<laughs> Nie, frajer to wiesz, frajer, jakbym był frajer, to jakbym był...
Zabiję cię zaraz, kurwa, przyjadę tam do ciebie i cię rozjebię drugi raz.
Ty, Kuba, jakbym był frajerem, to bym, kurwa, po tym wrzuceniu nagrywki już by cię tego.
Jebany, widzimy się w marcu i cię zabiję, słyszysz? Przybijamy się na tą walkę, jesteś frajer jebany i pierdol się, grubasie.
Czyli się przebijasz, tak? Na piąte, no, przebijasz się na szóstkę.
No, tak. No.
No to zajebiście, tego chciałem usłyszeć.
Życzę ci, kurwa, śmierci.
No a ja tobie życzę wszystkiego najlepszego, na razie. <laughs> Zawsze tak pęka, no nie? <laughs> Zawsze się, kurwa, pierwszy rozłącza.
Ej, on był naćpany, czy mi się wydawało?
Trzymaj. Podsumowując, kłamstwo ma krótkie nogi, w przypadku Kuby bardzo długie, ale po roku tego, co się działo, w końcu mogę odetchnąć z ulgą, ponieważ wiem, że na pewno po obejrzeniu tego filmu 99% z was będzie po mojej stronie, wykazuje się znacznie większą dojrzałością. Ludzie potrafią napisać do mnie, przeprosić za to, że wyzywali mnie tylko dlatego, że powiedziałeś o mnie to, to, to i to, co się okazało ostatecznie kłamstwem. Widzisz, ty tak nie potrafisz, jesteś dalej dzieckiem. Wielokrotnie dawałem ci, stary, szansę, żeby to naprostować. Przez cały rok nie chciałem udostępniać żadnego z nagrań. No ale widzisz, ty pewnie nawet nie podejrzewałeś, że ja kiedykolwiek dojdę do tego, że takie kłamstwo wymyśliłeś. Masakra. Przykro mi, stary. Do zobaczenia w sobotę.